Cześć i czołem! Dziś postanowiłem przyjrzeć się troszeczkę X-Rayowi i killcamowi. Znaczy może nie killcam, bo mnie nie będzie nikt zabijał, ale chciałbym zobaczyć, znaczy ja już widziałem, tylko chciałbym wam pokazać, czy jednak jest dokładny ten X-ray. Otóż celujemy sobie w to miejsce, powiedzmy, i spójrzmy w prawy górny róg ekranu, co się stanie. Czy dostanie tutaj, czy nie. Zobaczcie. Uszkodziłem mu zawieszenie, pocisk przeleciał po prostu przez kadłub i nie zniszczył, nie zabił nikogo, ponieważ tutaj nikogo nie ma. Spójrzcie, drugi raz. Strzelimy sobie może teraz tutaj, w środek kółeczka. Proszę bardzo. I teraz uwaga, strzelimy sobie tutaj, gdzie siedzi driver. To chyba było tu. Przeleciało przez jego rękę. Było blisko, no dobra, nie trafiłem. Zobaczcie. Jest, jest. I teraz strzelimy sobie tutaj. Spójrzcie. Zabiłem, zabiłem. Czołg jest już chyba zniszczony. Przeleciało i zniszczyło T-34. No nie wierzę w to, zobaczcie. Tam jest T-34. A to jaja, to jest dobre. To jest naprawdę super. A to jeszcze jak tak, to sobie potestujemy chwilę. Ja oczywiście strzelam z tych pocisków z największą penetracją. Dobra. I strzelamy sobie tutaj, tam widać T-34. Proszę, dostaję. A, bo to nie jest chyba w tej chwili jako wrak, tylko jako po prostu taka mgiełka. T-34 zniszczone. Dobrze. I teraz spróbujemy zobaczyć, co nam będzie pokazywało, jeśli chodzi o T-44 na tych pociskach z największą penetracją. Mam jeszcze czwórkę pociski. Dobrze. No i tu muszę przyznać, że pokazuje dokładnie. Czasami na bitwie mówi się, jakim sposobem ja tam dostałem, bo często ja tak miałem, a okazuje się chyba, że Jest dobrze, chyba że tak jak jest w bitwach, a jest na jeździe testowej, jazda testowa jest zbugowana i tutaj pokazuje powiedzmy dobrze, a w bitwie pokazuje źle. No tego nie wiem, ale nie będę się tego dopatrywał ani nic, bo no tutaj na razie pokazuje wszystko fajnie. Najlepiej by było sprawdzić to na bitwach niestandardowych. Nic, pocisk się rozbił. Zamek działa. Dobrze. A tutaj? Nic. Dół. Dobra, kierowca. Aha, i zobaczcie, to jest też podpowiedź, jeśli strzelacie i widzicie, gdzie pocisk uderza, to widzicie wnętrze czołgi. On gdzieś tutaj ma amunicję. Nie przebiłem. Dobra. Nic. A, bo ja strzelam teraz z tych badziewi. Tak, to teraz weźmiemy te. Dobra. Spoko. Weszło. Nic. A ta strona? Jest. Wchodzi tutaj. Dobra. Teraz strzelimy sobie do KW2. Zobaczmy. Powiedzmy w tył wieży. Czy gdzie pokażę? Czy pokażę tam, gdzie trafiłem, czy nie? Tak. Jednak pokazuje dobrze. To mnie cieszy. Amunicja, proszę bardzo. Elegancko. Teraz mamy ISA czwartego. Nic. Nic. Trochę wyżej. Muszę powiedzieć, że jestem mile zaskoczony i zdziwiony, że to działa. I to dosyć dobrze działa. Jak na razie widać. O, tutaj się wszystko rozbryzguje <laughs> na jego pancerzu. Niestety fartuchy ochronne działają. Jeśli chodzi do w tej, tutaj z takim kalibrem, to z taką sytuacją. To ciut niżej.
Dobra, to na tyle. No słuchajcie, działa? Działa. To bardzo miłe zaskoczenie. Bardzo mi się to podoba. Na razie.